Hej, w tym poradniku pokażę Ci, jak w Adobe Premiere możesz zrobić przejście przez niebo. Zapraszam do oglądania. Ok, jesteśmy w programie. Ja mam już tu przygotowaną moją kompozycję, na której będę bazował i footage, który będę edytował. Znalazłem jakiś footage, który specjalnie właśnie będzie miał dość dużo nieba, bo fajnie jakby wasz footage miał jeszcze więcej nieba niż na tym ujęciu, aby był bardziej, miał więcej po prostu nieba, a kolor nieba tak naprawdę, jeśli to jest podobna pora dnia, to powinno być tak samo z chmurami, to przejście będzie trochę gorzej wyglądało. Najlepiej to przejście będzie wyglądało właśnie kiedy będziecie mieli takie niebo jak w tym przypadku. To są dwa ujęcia z footage'u, który nazywa się Mykonos Summer 2016. Jak wpiszcie sobie na YouTubie, to będziecie mogli sobie zobaczyć ten filmik w całości. My tutaj będziemy musieli tego zmodyfikować i zrobić przejście między tym ujęciem a tym ujęciem. I jak to robimy? Pierwsze, co musimy zrobić, ja sobie tu pierw usunę te, aby was nie myliło. Pierwsze, co musimy zrobić, jest to Color Matte. I Color Matte służy nam do tego, aby zakryć trochę różnicę między jednym a drugim ujęciem, więc New Item, Color Matte i wybieram sobie teraz kolor, który tak mniej więcej według mnie będzie odpowiadał kolorowi tego nieba, więc może trochę jaśniejsze. Coś takiego, według mnie kolor jest bardzo zbliżony i powinno być ok. Jeśli nie będzie ok, to zawsze możecie sobie w efektach ten kolor zmienić, więc się tego nie bawicie. Ja sobie to nazwę niebo plate, albo samo niebo mi się kliknęło, może też być. Ok, moje dwa ujęcia są tutaj. Teraz muszę zrobić tak, że te ujęcie z prawej musi wchodzić na moje pierwsze ujęcie. Jaka długość tego wchodzenia jest tak naprawdę zależy od Was. Ja to robię teraz na oko, może trochę sobie więcej tego dam. Im po prostu długość większa, tym te przejście będzie bardziej widoczne i będzie większy problem, aby zachować jego taki może nie realizm, bo realizm tutaj nie ma, ale taką spójność, bo im dłuższe jest przejście, tym jest większe prawdopodobieństwo, że wasz widz zobaczy jakąś wadę, którą zrobiliście, a w takich przejściach wady są niemal nieuniknione i dlatego lepiej, aby to przejście było dość bardzo szybkie. Więc te moje dwa klipy daję sobie wyżej, także górny mam na video track 3, ten mam na video track 2, a niebo plate daję sobie od tego momentu do Na przykład do końca tego. Czasami jest takie ujęcie, że na przykład ukrycie maski, której zaraz zrobimy, będzie nieopłacalne, teraz nie wiecie, o czym mówię. I ja często też robię na przykład, że niebo daję na sam koniec klipu, bo mi tutaj się nie podoba i wydłużam je jeszcze pod samo przejście kolejnego klipu i tam się dopiero kończy. Więc wszystko po prostu zależy od tego, jak wasze ujęcia ze sobą grają i czy musicie dać niebo na przykład na całą długość, czy wystarczy, że dacie sobie na przejście, to już zależy od was, jak chcecie jak najlepiej ukryć te przejście. Więc mamy teraz to i to gotowe. Teraz na tym pierwszym klipie musimy sobie stworzyć maskę, czyli wchodzimy w Effect Controls, Opacity, wybieramy sobie kwadrat i dajemy sobie tutaj przed końcem góry. Potem to będziemy tak modyfikować prawdopodobnie, więc nie przejmujcie się tym, że będzie trochę może wychodziło, czy będzie trochę krzywo. Będziemy to cały czas modyfikować. Tą maskę sobie zrobię tak, aby ona była na całym klipie dość poszerzona, aby feather, który teraz zrobię, nie oddziaływał mi na resztę klipu. Ok, czyli mam teraz coś takiego i teraz za pomocą feather rozmywam sobie tak, aby ta maska tutaj miała takie delikatne przejście. Jeszcze sobie obniżę to trochę, aby to wchodziło nam do czerni. Coś takiego. Ok, ale teraz jak widzicie, to czerń będzie przez nasz cały klip. No i jest wyjście, że damy sobie tutaj nasze drugie niebo i możemy mieć z głowy jak chcemy, ale jest też drugie wyjście, że tutaj klatka już po tym dajemy sobie na Mask Expansion zegarek i klatka przed dajemy sobie Mask Expansion na na przykład 643 i teraz jak widzicie bez tego nieba także nie mamy tego czarnego ukrycia, tylko mamy oryginalne niebo, więc tutaj zależy właśnie od Was, co zrobicie. Może być tak, że się wrócimy i zamiast expansion właśnie damy sobie niebo, zobaczymy, jak to będzie w trakcie nam wyglądało. I teraz na tym ujęciu robimy sobie to samo co przed chwilą, tylko pierw musimy je sobie odwrócić, bo musimy jakby te nieba dopasować do siebie, więc to jest na 180 stopni. Jak macie właśnie kilka ujęć, to fajnie jest to, aby te pierwsze było na przykład w poprawnej rotacji, to drugie trochę odwrócone i kolejne znowu by wróciło do kolejnej rotacji, bo jeśli nagrywacie w 4K, to rotacja tego klipu z powrotem do zera wymaga bardzo dużej skali i nie chcemy tego robić, bo szkoda tylko jakby naszego materiału, który nagraliśmy. Tutaj teraz pozycją idę sobie trochę do góry po to, aby stworzyć sobie maskę kolejną, tylko tym razem na dole mojego klipu. Tak teraz na oko, zaraz to sobie znowu poprawimy. No i tą maskę daję wyżej.
Tą maskę daję wyżej, oddalę sobie jeszcze, bo tu pamiętam, że ten klip nie jest cały widoczny teraz, więc ta maska musi być trochę wyżej i tam daję sobie trochę bardziej po bokach. Wracam do 25 i za pomocą Feather rozmywam sobie moją oś. Teraz trochę daję niżej, aby to rozmycie było jeszcze łagodniejsze i uzyskaliśmy taki efekt. Teraz pozycją mogę sobie albo wrócić z powrotem na 720, albo jechać już dalej. To jest jakby mój wyjściowy klip, więc dam go sobie spokojnie do ukrycia, czyli tak, kiedy nie będzie prawie widoczny, może tylko skrawek nieba być już tutaj widoczny. I teraz idę sobie na początek, klikam sobie keyframe na pozycji, idę sobie na koniec tego przejścia, które tu mamy i schodzę z tą pozycją tak, dopóki na dole mi nie zaczyna wystawać to, co stworzyłem. I teraz znowu klatka jedna w lewo, idziemy, klatka jedna w lewo i dajemy sobie max expansion, tutaj klatka i klatka dalej, tutaj dajemy sobie max expansion na max i prawdopodobnie może to wyglądać źle, więc na razie zostawmy to i potem możemy zacząć to, zobaczymy, czy będziemy to edytować. Więc mamy zejście już górnego klipu na dół. Ja jeszcze go sobie trochę zmodyfikuję w taki sposób, że na początku dam sobie zegarek na skali. Tutaj sobie dam zegarek na 140 na skalę, aby ta skala nam cały czas rosła. Tutaj widzę, że trochę nam się przybliżyło i może nam to trochę zepsuć jakby to niebo, ale zostawmy, zobaczymy, jak to będzie nam działało. I tutaj znowu zegarek daję sobie na rotacji, znowu no pierwszy raz daję sobie zegarek na rotacji i tutaj daję sobie rotację na przykład na 190, bo jak więcej damy, to zaczną nam wychodzić jakieś czarne krawędzie, a my chcemy, aby ten klip był dynamiczny, więc daję go sobie na koniec i ta rotacja idzie mi przez cały klip, jak teraz widzicie. I tutaj będzie wchodziło kolejne przejście z nieba, bo widzimy, że mamy obszar nieba. Ale my w tym poradniku będziemy robić jedno przejście, abyście zrozumieli, jak to się robi. Ok, czyli mamy już pierwsze niebo, które zjeżdża. Teraz zrobimy sobie tych ludzi na skuterze. Idziemy znowu na początek, dajemy motion, klatka na pozycji i teraz tym natomiast zjeżdżamy na dół, tak aż na przykład nam to zniknie. To będzie gdzieś ten rejon. Ważne, aby po prostu ten klip był na dole, aby nam się nie myliły te dwa klipy. Zobaczymy, jak to wygląda. I wygląda to w sumie bez jakiegoś większego bólu. Tu nam trochę kitka znika, ale jakby to w takim tempie nie jest zauważalne. Co widzimy? Widzimy, że to niebo jest może trochę za ciemne, bo widzimy, że taki pasek nam powstał między tym niebem a tym niebem. Jak to usunę, to zobaczymy sobie różnicę. Nie, czyli zrobiliśmy maskę aż tak bardzo, że nie widać tego połączenia nieba. Więc maskę teraz tą dolną możemy sobie trochę obniżyć, a teraz u góry tą górną maskę możemy dać sobie trochę do góry.
Tylko tak, aby nam nie niszczyło to, co stworzyliśmy. Dzięki temu to przejście będzie jeszcze bardziej łagodne, gdyż ta ręka tutaj na niebie się nam kończy po przybliżeniu. I mamy coś takiego. Usunę teraz niebo. No i widzimy, że mamy teraz ten czarny pasek dosłownie, który tu widać. Możemy teraz się pobawić i w efektach wybrać efekt, nie może nie Lumetri, ale Video Effect Color Correction. Możemy sobie wybrać Color Balance na niebo i za pomocą Hue sobie pojeździć i poszukać odcienia, który idealnie by nam się wpasował między te nieba. 2% na minus chyba już nie, więc chyba będzie trójka, dwójka, 0. Jedynka, dwójka, trójka, piątka, już za ciemno, ale ta trójka wyglądała chyba lepiej. Trochę jasno sobie podbiję, oczywiście nie aż tak strasznie, tylko aby to niebo było bardziej spójne ze sobą i saturację zobaczę, jak podbiję sobie o trochę, czy jak obniżę o trochę, co będzie lepsze. Chyba podbicie o trochę. Tak było, tak mamy. Widzimy dosłownie, dokładnie, że teraz to niebo jest bardziej ze sobą scalone i nie widzimy tej kreski, której my przed chwilą mieliśmy, więc mamy teraz taki efekt. Jedno nam znika, drugie się pojawia. No i teraz tutaj dalej powtarzamy te ruchy, które robiliśmy teraz, czyli dajemy klip teraz na dół kolejny, to dajemy do góry, to dajemy, aby spływało z dołu na górę, maskę i jedziemy dalej z tym przejściem, aby to wyglądało. Ale właśnie w ten sposób możemy fajnie połączyć nasze dwa nieba, jednego ujęcia i drugiego i zrobić takie bardziej teledyskowe przejście, które będzie mniej zauważalne dla oka. Fajnie tylko, abyście przy nagrywaniu już myśleli o tym i dali więcej nieba i nawet ruch już samej kamery w górę nieba, aby ten ruch był bardziej naturalny, a nie jak tutaj, że mamy tak jakby na twardo, bo nikt nie myślał, że za rok ktoś taki jak ja będę robił na tym footage'u właśnie to przejście. Ale uzyskaliśmy właśnie taki efekt, jak widzieliście na podglądzie. Czy go ulepszę, czy go nie ulepszę, to już jest wasza decyzja. Czy niebo sobie powiększyć w lewo i w prawo, to też jest wasza decyzja. Chodziło mi tylko tutaj o to, aby wam pokazać właśnie drogę, jak zrobić to przejście. I mam nadzieję, że się udało i jesteście zadowoleni i nie straciliście czasu na ten poradnik. Także ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam jakoś pomogłem, zainspirowałem. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć!